Tłuszcze i ich rola to trzeci moduł kursu dietetyki klinicznej, a cały kurs dietetyki klinicznej możecie kupić na stronie ajwendieta.pl w zakładce kursy. Można kupić cały kurs bądź też poszczególne moduły. W tym kursie opowiem o tym, jak tłuszcz w kontekście ważnych składników dla naszego organizmu, jaką on ma rolę. Wcześniej mówiłam o białkach, wcześniej mówiłam również o węglowodanach. Tutaj powiem o lipidach, cholesterolu, ale i również o fosfolipidach. Opowiem o tym, czym jest tłuszcz i czy to jest tłuszcz, czy chodzi tutaj o kwasy tłuszczowe, jaka jest prawidłowa nazwa. Będą polecane książki, choroba Alzheimera i jaką tłuszcz ma rolę do spełnienia, jaki rodzaj diety może być pomocny, co na to literatura. Przypadki z gabinetu, kilka faktów na temat tłuszczów, jakie tłuszcze są dobre i dlaczego czasami informacje, które możemy przeczytać na temat, co jest dobre, a co jest dla naszego organizmu złe, są nieprawidłowe, a pokażę to konkretnie już w tabelach wartości odżywczych i składów kwasów tłuszczowych. Podzielimy sobie tłuszcze na nasycone i nienasycone i opowiem o tym, co w konkretnych tłuszczach się znajduje, jakie tłuszcze, gdzie klasyfikujemy i dlaczego błędnie czasami myślimy, że tłuszcze nasycone to są zwierzęce, a nienasycone to są roślinne i że nienasycone to są zawsze te dobre. Opowiem o łańcuchach, o kwasach w kontekście ich długości, jakie są dla naszego organizmu wartości z krótko, średnio i długołańcuchowych kwasów tłuszczowych, czym są kwasy tłuszczowe według oficjalnych źródeł, a jaką faktycznie rolę spełniają w naszym organizmie. Charakterystyka popularnych kwasów tłuszczowych nasyconych. Opowiem o kwasie stearynowym, palmitynowym, ale również o laurynowym i mirystynowym, jak również kaprylowym, który jak wiemy jest domeną kokosa, zresztą tak jak laurynowy i mirystynowy. O tym, jaką rolę spełniają w naszym organizmie i czy tłuszcz kokosowy jest dla naszego organizmu zdrowy. Wszystko będzie przedstawione w specjalnych tabelach, żeby można było porównać. Nie będzie to wiedza na zasadzie tak, bo tak, tak jak często nam przekazują portale dietetyczne. Jaką rolę spełniają średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe w naszym organizmie? Dlaczego są korzystne dla osób, które mają problem z trawieniem tłuszczy? Przykład kosmków jelitowych i wpływu średniołańcuchowych kwasów tłuszczowych, kwas mirystynowy, gdzie go znajdziemy, jaką ma funkcję. Suplementy, które mogą wspierać rozkład tłuszczy, transport tłuszczów do naszych mitochondriów. Będzie też również mnóstwo polecajek, mnóstwo artykułów, które warto jeszcze dodatkowo przeczytać. L-karnityna, kwas mirystynowy, kwas kaprylowy, olej kokosowy, monolauryn, Kwas laurynowy, będzie też troszeczkę o laurycydynie, maślan, kwasy MCT jako suplement, mnóstwo, tak jak powiedziałam, artykułów dotyczących tych również suplementów w pozostałych artykułach, które warto sobie doczytać. Olej kokosowy, ale również terapia płukania ust olejem, prawdziwa oliwa, protokół Nemeczeka, kwasy omega-3 i 6, na co zwrócić uwagę, kiedy są dla naszego organizmu problematyczne, kiedy są potrzebne, jakie mięso jest najtłustsze, jaki jest skład kwasów tłuszczowych słoniny, oliwy, łososia, jak konwertują się w naszym organizmie kwasy omega-3, co to są leukotrieny i dlaczego niektóre kwasy są prozapalne i jak rozróżnić frakcje zapalne od prozapalnych, kiedy który rodzaj tłuszczów czy olejów będzie korzystny dla naszego organizmu. Powiem więcej na temat kwasów EPA i DHA oraz tłuszczów typu trans. No, kolejna literatura do przeczytania. Test omega-3, czyli jak w komórkach sprawdzić zawartość kwasów omega, ale również kwasów trans, jak również sprawdzić w naszym organizmie, w naszych komórkach, w naszym organizmie zawartość kwasów nasyconych. Opowiem o źródłach kwasu arachidonowego, który może być problematyczny i prozapalny, jakie tłuszcze spożywać, jakie do smażenia, jakie na zimno, których totalnie unikać, co może się kryć w smalcu domowym. Ciekawostki olejowe, czyli porównanie temperatury dymienia różnych ciekawych wynalazków tłuszczowych, czy olej rzepakowy to jest olej niemodyfikowany, co kryją orzechy, jaki jest skład kwasów tłuszczowych orzechów, to sobie dokładnie omówimy, czy wszystkie orzechy są dla nas zdrowe w kontekście kwasów tłuszczowych, czy na mąkach z pestek i orzechów można smażyć, tran tranowi nierówny, jak porównać trany, jak porównać kryl, oleje z dodatkiem kwasów omega, na co zwrócić uwagę, jak porównać wskaźnik Totox, czy jak sprawdzić, że dany olej jest dla nas korzystny, bądź też może zawierać toksyczne składniki. Przegląd popularnych olejów będzie o czarnuszce, będzie o wiesiołku, ogóreczniku, o kwasach Giela, o oleju lnianym, ale również rycynowy olej z betuliną. To w sumie nie jest olej, natomiast warto o betulinie na pewno wspomnieć. Terapia pestkowa dla kobiet, czyli jak w zaburzeniach hormonalnych oleje mogą pomóc, jaką rolę spełnia cholesterol, czy jest dla nas dobry, czy zły, czy HDL jest dobry, czy LDL jest zły. Pokazuję faktycznie przykłady z gabinetu, co zrobić, gdy cholesterolu jest mało, co zrobić, gdy cholesterolu jest dużo.
Czego potrzebuje ludzki mózg, czy margaryna, czy masło, które są lepsze, jak trawimy tłuszcze, jak wspomóc trawienie tłuszczy, jakie enzymy wspomagające trawienie i duży dział dotyczący chorób układu krążenia, miażdżyca, stany zapalne, przegląd badań w temacie tego, co jest promiażdżycowe, rakotwórczość mięsa, przykładowe wędliny, jak czytać skład, śniadania białkowo-tłuszczowe, dieta lekkostrawna, jakie są zalecenia dietetyczne w miażdżycy, jaki związek ma miażdżyca ze stanem zapalnym, ale również z homocysteiną, o której już wspominałam w poprzednich modułach, no i jakie znaczenie ma styl życia w kontekście stanów zapalnych. Także dużo, dużo wiedzy i ogromna ilość zadań domowych plus materiałów dodatkowych. Prezentacja ma 200, prawie 250 slajdów.